Hello, ja jestem.
Prostracja i dzisiaj będziemy rozmawiać o najbardziej produktywnej osobie w polskim internecie, czyli o Zoi Skubis. Dziewczyna zasłynęła filmikami o szkole w chmurze i o tym, jak wydajny jest jej każdy dzień. Przykładowo wstała o 5 rano,
Przebiegłam 10 kilometrów.
a potem jeszcze zapieprzała się uczyć. Dla wielu osób codzienność przedstawiana przez Zoję była oderwana od rzeczywistości w sposób aż komiczny. Vlogi Zoi kojarzą mi się troszeczkę z takimi wyidealizowanymi porannymi rutynami influencerek. Z tego też śmiało się bardzo dużo osób, no bo przecież poranek, w którym typiara wstaje, robi sobie 20-etapową pielęgnację, glam makijaż i śniadanie ze 100 składników, no w oczach przeciętnego człowieka to jest po prostu komedia. No i teraz w przypadku Zoi to jest to, tylko wyniesione do entej potęgi. Bo jeśli ona naprawdę tak żyje, zapierdalając 18 godzin dziennie jak dzik, no to chyba jest nad człowiekiem. No i jeszcze ten case spania na balkonie.
Spałam sobie smacznie na balkonie i jakiś pan policjant stwierdził, że godzina 3 to jest idealna pora na zatrzymanie. Więc obudziłam się i stwierdziłam, że jestem mega głodna, nie mam żadnego jedzenia, więc jedziemy na rolkach do Biedronki.
Wyskakuje wam randomowo dla ciebie typiara, która mówi, że śpi na balkonie. No i jaka jest wasza pierwsza myśl?
Jesteś pojeba...
Co to jest w ogóle? Typiara śpi na balkonie XD. No ludzi śmieszą takie absurdy. No więc ona potem powiedziała, że w ten sposób przygotowywała się do jakiejś wyprawy wspinaczkowej. 5 miesięcy później to powiedziała. Skąd mieli ludzie wtedy to wiedzieć? Zobaczyli ten jeden TikTok w swoim DC, wyrwany absolutnie ze wszystkiego. Pewnie część z nich w ogóle nie wiedziała, kim ty jesteś. I ludzie śmieją się ze śmiesznych rzeczy. Jeżeli wrzucasz coś takiego bez kontekstu, że śpisz k***a na balkonie i budzisz się na balkonie o 3 nad ranem, ludzie się z tego będą śmiać, bo to jest absurd. Więc tak jak widzicie, filmiki Zoi są wybitnie łatwe do wyśmiania. Tak więc nie musieliśmy długo czekać na parodię.
Cześć, jestem Koja, a do Warszawy przeprowadziłam się w wieku 11 lat. Uczęszczam do szkoły w chmurze, dziś wstałam o godzinie 3. O 3:15 już byłam gotowa na siłownię. Podjechałam Uberem, żeby było szybciej. Tutaj w tle możecie zobaczyć Pałac Kultury i Nauki. Byłam jeszcze na wystawie sztuki.
Parodiowanie daily vlogów Zoi w pewnym momencie stało się wręcz trendem, a sama Zoja stawała się coraz bardziej rozpoznawalna.
I did my dance one time on TikTok and went viral with it.
No i wydawałoby się, że to jest sytuacja win-win. Każdy tutaj wygrywa. No tylko, że nie. Bo ostatnio Zoja zdecydowała się oskarżyć osoby, które nagrywały te parodie, o spowodowanie u nich traumy.
To jest chyba dość mocne słowo opisujące emocje, które ci towarzyszyły podczas oglądania śmieszków w internecie. W ogóle zastanawiające jest dla mnie to, że ona się zdecydowała mówić o tym teraz, kiedy już od dawna nikt nie nagrywa tych filmików o niej. No i też wydaje mi się to dość niesprawiedliwe, żeby oceniać jakichś ludzi, którzy sobie z ciebie pośmieszkowali w internecie w niewinny sposób, o coś tak poważnego jak spowodowanie traumy. W sensie, wiecie, widzicie te screeny, które ona wrzuciła do tego TikToka i zakładając, że nie macie pojęcia w ogóle o niczym, no to widzicie te screeny i widzicie sobie tą typiarę i się zastanawiacie, co ona zrobiła. Co ona zrobiła tej biednej Zoi, że aż spowodowało to traumę. Tam nie ma kontekstu żadnego.
Wiem, że dla większości osób to może być trochę szok, ale ja nie nagrałam tej parodii dlatego, że nienawidzę Zoi i życzę jej jak najgorzej. Nagrałam to, bo wtedy wyskoczyły mi jakieś 2 albo 3 twoje filmiki w DC, na których pokazujesz bardzo dziwne i bardzo nierealistyczne rzeczy. I sam sposób tego był dla mnie po prostu dosyć zabawny. Że filmik wyglądał: chodźcie, spędźcie ze mną mój normalny, zwykły dzień. Punkt pierwszy, wstaję o 3:00, o 3:30 jestem na siłowni. I to było dla mnie zabawne i nagrałam to w celach humorystycznych. Jak wszystko, co w sumie nagrałam chyba w życiu. Ty napisałaś w komentarzu, że dorośli ludzie gnębili nastolatkę. To może jeżeli nastolatka odbiera takie rzeczy jako gnębienie, to nastolatka nie powinna iść w stronę bycia influencerką.
Widzę, że trzeba powtórzyć jedną rzecz miliardny raz, ale okej, jest fala świeżych twórców, być może niektórzy z nich wyszli właśnie 10 minut temu z tuby w laboratorium i po prostu nie wiedzą, jak działa świat. Więc usiądźcie wygodnie, a ja wam powiem, jak działa świat. Otóż, kiedy wrzucasz coś do internetu publicznie, to musisz liczyć się z tym, że feedback, który dostaniesz, to nie będą tylko różowe serduszka w komentarzach i w ogóle teksty o tym, jaka jesteś wspaniała. Czasem się zdarzy tak, że ktoś coś wyśmieje albo zderzy twoją opinię ze swoją i to nie jest żadne gnębienie. Nie mylmy ze sobą pojęć, bo to naprawdę może być dla kogoś krzywdzące. Widzieliście dosłownie przed chwilą tą parodię zrobioną przez tą typiarę z TikToka, tą Kasię. I czy to jest waszym zdaniem znęcanie się nad kimś? To jest żart. Czy jakiś super śmieszny, czy mniej śmieszny, to już nie mnie oceniać, ale żart. No i wracając do tego, co już mówiłam przed chwilą, widzimy tylko ten screen, nic nie wiemy w ogóle nic, tylko ten screen, który jest w filmiku Zoi i się zastanawiamy, Boże, co to są za zwyrodnialce w ogóle? Spowodowali traumę tej biednej dziewczynie, tej Zoi, bo nie wiemy w ogóle, o co chodzi.
A jeżeli dostałaś faktycznie jakiś hejt w związku z tymi filmikami, To wstaw do tego filmiku zdjęcia osób, które cię hejtowały, bo ja tego nie zrobiłam. I nikogo do tego nie nakłaniałam.
No i słuchajcie, wchodzimy sobie coraz głębiej w to TikTokowe bagienko, bo mam dla was jeszcze przygotowaną odpowiedź Zoi na odpowiedź Kasi na film Zoi. Zajebiście się tutaj bawię.
Przede wszystkim muszę zaznaczyć, że nigdy do nikogo i do niczego nie nakłaniałam. Pokazywałam jedynie, jak ja żyję i nawet jeżeli było to nierealistyczne, to było to moje życie. Nikomu nie kazałam nic zmieniać.
Zoja, mordo, nikt ci nie postawił żadnych zarzutów, wiesz? Te parodie nie były o tym, że biegasz po mieście z pistoletem i każesz ludziom wstawać o 3:00 nad ranem. To było po prostu śmianie się z twoich filmów. Bez żadnego drugiego dnia. It was fucking funny, że wstajesz od 5 rano i biegniesz maraton.
Po drugie, absolutnie nie mówiłam, że jest to zwykły, normalny dzień, a wręcz zaznaczałam, że jest to mega hardkorowy dzień, tak jak w chociażby przypiętym na moim profilu vlogu. O tym, że przygotowywuję się na wyprawę w góry, też wspominałam, a to, że ty to przeoczyłaś, tak jak wiele innych osób, to nie jest mój problem.
Stara, ludzie nie będą analizować każdego kiedykolwiek wypowiedzianego przez ciebie słowa, żeby móc nagrać filmik dla beki. Mordo, nie jesteś pępkiem świata i nikt nie musi oglądać wszystkich twoich produkcji uważnie, żeby, nie wiem, niebiosa dały mu pozwolenie na zrobienie żartu. Ja jeszcze rozumiem, jakby ktoś nagrał na ciebie jakieś kurwa poważne commentary, w którym wypunktowuje ci twoją szkodliwość społeczną czy coś, no to wtedy mogłabyś tak zareagować. Ale ta Kasia, o której mówisz, której odpowiadasz, ona nie zrobiła takiego czegoś.
Wybielanie się tym, że jakiś film powstał w celach humorystycznych, to jest dosłownie argument pokroju: słuchaj, powiem ci coś, ale nie uraź się, albo po prostu bez urazy, ale...
O czym ona <laughs> mówi? W sensie, jak można tak bardzo nie móc przyjąć, nawet nie krytyki, tylko w ogóle śmieszków na swój temat. Ludzie robią memy. Robią je, no. Robią memy. I jeżeli upubliczniasz swoje życie, części swojego życia z siebie, no to ludzie będą robić memy o tobie też.
Dodatkowo wszyscy w tamtym momencie myśleli, że ja nadal mam te 15 lat i przy takiej skali, przy tylu parodiach i tylu filmach, w momencie kiedy spada to na dziecko, to to przestaje być w celach humorystycznych. To było na ogromną skalę i uważam, że każde przeciętne dziecko nie poradziłoby sobie z czymś takim.
To może dziecko nie powinno tworzyć publicznie w internecie. To może dziecko powinno być jakoś nadzorowane przez swoich rodziców.
Wszyscy w tamtym momencie myśleli, że ja nadal mam te 15 lat.
Ale nie miałaś, także tym bardziej, po co spruta?
Dodatkowo lubię porównywać takie rzeczy do świata realnego. Wyobraźmy sobie, że 100 różnych osób podchodzi do ciebie, do 15-letniej ciebie i mówi ci takie rzeczy w twarz.
Jakie rzeczy? Hello, jestem Ziaja i wstałam dzisiaj o 3:00, a potem przebiegłam 40 kilometrów. No faktycznie, kurwa, nie ma nic bardziej obraźliwego i atakującego. Poza tym porównywanie tego do realnego świata, Błagam cię, sama chciałaś te filmiki opublikować, no nie, wierz mi, że jakbyś po prostu to zostawiła sobie i nikomu o tym nie mówiła publicznie, przysięgam ci, że randomowi ludzie na ulicy nie zaczepialiby cię, żeby sobie z ciebie pośmieszkować, bo by po prostu nie wiedzieli o tym, że, nie wiem, śpisz na balkonie czy coś.
A mówienie, że nie powinno się wchodzić w świat influ, jeśli nie jest się gotowym na hejt, to tak jakby powiedzieć, że gdybyś nie wyszła w nocy, to nic by ci się nie stało.
Jesus Christ on the motorbike.
Ty wiesz o tym, że bycie osobą publiczną nie jest obligatoryjne dla każdego, to nie jest jakaś rzecz, którą każdy musi w swoim życiu odhaczyć, każdy musi przez to przejść.
Jeśli jako twórcy tworzyliście parodię i niby nie nakłanialiście nikogo do robienia jakichś innych szkodliwych rzeczy skierowanych w moją stronę, to nakręcaliście tym ludzi, którzy mieli nieco inne zamiary.
Nikt nie odpowiada za to, co robią jego widzowie. W sensie, nawet jeżeli krytykujesz kogoś na maksa kulturalny i spoko sposób, to może i tak się trafić jakiś spierdoleniec, który wykorzysta tą sytuację po to, żeby napisać komuś jakieś totalnie zjebane rzeczy. To nie jest tak, że ja mam kamerki na wszystkich swoich widzów i po opublikowaniu tego odcinka będę te kamerki oglądać, cały ten monitoring i jak zobaczę, że ktoś chce ci napisać niemiły komentarz, to przybiegnę do niego na sygnale i zdzielę po łapach szmatą za takie niechlubne zachowanie. Jeżeli to jest jakiś normalny twórca w internecie, to nikomu nie zależy na tym, żeby jego widzowie pisali hejty. Ale nie da się tego kontrolować, co zrobią obcy nam ludzie. I to nie jest powód, żeby zamknąć mordę na wszelki wypadek.
Ja sama nigdy o tym nie wspominałam, ale dla mnie cały ten okres wiązał się z ogromnym nękaniem, czy to przez telefon, czy to w prawdziwym życiu.
To trzeba było mówić wtedy w takim razie. A jeżeli w prawdziwym życiu spotkało cię nękanie, którym nie mogłaś sobie poradzić, to może warto byłoby się wtedy udać po jakąś pomoc. W zależności od skali tej przemocy, która ciebie dotknęła, to mogłaś iść, nie wiem, albo do psychologa, albo na policję. Bardzo jest to niefajne, że w tym momencie obwiniasz o swój zły stan innych twórców.
Miałam sytuację, gdzie ktoś na mnie czekał pod blokiem, w nocy przed siłownią, gdzie do mnie ludzie wydzwaniali, grozili, że mnie zabiją albo zrobią inne rzeczy. I tylko przypomnę, że internet myślał, że ja mam 15 lat.
Policja. Dzwoni się na policję wtedy, a nie nagrywa po kilku, kilkunastu miesiącach smutnego filmu. I teraz for real, jeżeli spotyka was naprawdę w życiu coś takiego, o czym ona mówi, jesteście nękani, gnębieni, ktoś wystaje pod waszą klatką, jakieś głuche telefony czy coś, to zadbajcie o siebie, zatroszczcie się o siebie i idźcie po pomoc. A jeżeli jeszcze myślicie, że to jest koniec kontrowersji Zoi, bardzo dziwnych kontrowersji swoją drogą, no to nie, bo przed nami jeszcze temat matury.
Dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, na ile procent zdałam maturę i ile czasu się na nią przygotowywałam. Zacznijmy sobie od polskiego. O maturze z polskiego przypomniało mi się tydzień przed i napisałam tydzień przed maturą 3 rozprawki I przesłuchałam jeden 6-godzinny wykład, zdałam na procent 80.
Czujecie już, w którą stronę zmierzamy?
Jeśli chodzi o angielski, z angielskiego nie zrobiłam absolutnie nic i zdałam na 100%.
Zajebista jest, no nie? W sensie ty, śmieciu, który to oglądasz, to w ogóle do niej podjazdu nie masz, bo ty to się musisz uczyć setki godzin, a i tak w ogóle możesz jej buty czyścić, no nie? Jeśli chodzi o ogarnięcie wszystkiego.
Matura z matematyki odbywała się w poniedziałek. Ja sobie o maturze przypomniałam w niedzielę. Znalazłam super filmik gościa na YouTubie. 2 godziny tego filmu obejrzałam w niedzielę od 16 do 18, a 2 godziny obejrzałam przed maturą. Zdałam na 60%.
A ty, debilu, chodzisz na korki, kurwa, pół życia, a i tak masz nędzne 32%, wiesz, no nawet nie żal mi jest ciebie, naprawdę. Więc widzowie, jak myślicie, jaki odbiór miał ten film? Quiz. Muzyczka z milionerów. A. Ludzie zachwycili się niespotykanymi umiejętnościami Zoi. B. Widzowie postanowili lepiej przygotować się do swoich egzaminów. C. Ludzie poszli spać na balkonie. Czy D. Odbiorcy strasznie się wkurwili.
Oj, trudne, trudne się wylosowało.
Dobrze kombinujecie.
Matura z matematyki odbywała się w poniedziałek. Ja sobie o maturze przypomniałam w niedzielę.
Niech mi ktoś proszę wyjaśni, bo ja chyba tego nie kumam. Ale dlaczego takie udawanie, że się nie uczysz, jest promowane i jest pokazywane jako coś nie wiadomo jakiego cool i super? Mówię udawanie, bo to ona wstawiała vlogi, że wstaje o 3:00, idzie biegać, ma mega produktywny dzień, idzie potem do biblioteki się uczyć.
Co ta dziewczyna wygaduje? Każdy z was pewnie miał taką koleżankę, czy to w szkole, czy na studiach. Przychodzi egzamin, ona mówi, że niczego się nie uczyła, że naprawdę jest tak samo nienauczona jak my wszyscy. Po czym my dostajemy jedynkę czy dwójkę, bo naprawdę się nie uczyliśmy, a ona płacze, że dostała tylko czwórkę plus, to by liczyła na piątkę. Chyba najbardziej wkurzający typ osoby, którą spotykamy na egzaminach.
No bo nikt nie lubi, kiedy się go okłamuje. Zwłaszcza jeżeli wszędzie dostępne są dowody, że to było kłamstwo. Zwłaszcza jeżeli osoba, która kłamie, sama dostarcza te dowody. Słuchajcie, matura to nie jest jakiś sprawdzian z dupska czy kartkówka. Kartkówka, k***a, kartkówka. Tylko egzamin, który jest bardzo obszerny, jeśli chodzi o materiał. Kiedyś, dawno temu, śmialiśmy się z Kamilkiem z takiego jednego, który opowiadał, jak to gówno zrobił, przygotowując się do matury. Swoją drogą dalej uważam ten film za pik komedii. Tylko że tamten chłop to przynajmniej prawdę mówił o swoim spierdoleniu.
Wszedłem, zobaczyłem wesele, mówię, no nie.
A tutaj mamy laskę, która, nie wiem, chce coś komuś udowodnić? Tylko co i komu?
Sobie może? Zoja, mam rozwiązanie twoich wszystkich problemów. Po prostu przestań wkurzać ludzi. <laughs> Albo nie publikuj wszystkiego, jeżeli boisz się, że ktoś będzie się z ciebie śmiał. Słuchajcie, dajcie znać, co wy myślicie o tych wszystkich zachowaniach. Czy Zoja Skubis to jest zły człowiek? Kurwa nie, oczywiście, że nie i chcę, żeby to dobrze wybrzmiało. Czy możemy śmiać się z każdego? Moim zdaniem tak. Wy możecie napisać swój komentarz, gdzie przelejecie swój światopogląd na ten temat. A teraz dziękuję wam bardzo za oglądanie.
I tyle. Pa, pa!